Yo, siemanko, z tej strony Ola i zapraszam na ten odcinek, który miał być niby niespodzianką i zapraszam. Ten odcinek miał być właśnie niespodzianką, o co chodzi. I my właśnie tutaj chciałam, bo to jest Roblox. I ja chciałam właśnie pograć w Robloxa, żeby wam pokazać. Ja wam o to chodzi, że w tej gierce chodzi o to, żeby po prostu to jest jakby takie normalne życie w prawdziwym życiu, więc zapraszam do oglądania. W tym odcinku będziemy udawali bezdomne dziecko, bo mam balonika. I że gdzieś sobie będę siedziała, tu na przykład, tutaj sobie usiądę i siedzę sobie. No i tutaj właśnie sobie siadłam i nikt nie chce do mnie podejść. Ja tutaj udaję malutkie dziecko, które się boi tak samo mieszkać. Więc to człowiek? Jak on to robił? Też chcę tak. Może do tego kogoś przyjdziemy. A. Dobra, to sobie wykupię. Dobra, i sobie teraz wybieram. To jest taki fajny dom. O, właśnie ten. Ten chcę. Kupiłam sobie właśnie teraz dom, który jest mój. No i to nikt. Ten ktoś też wykupuje tam dom. Ach.
Dobra, idziemy. No, co jest? Nie mogę wejść do własnego domu. To jest przecież mój domek. Dobra, to zamknę sobie tu drzwi i wejdę bramą. Dobra. No! Dobra. A my tutaj, jak mnie ona tak denerwuje, ta kobieta tu. I przepraszam, że tak się długo nie odzywałam, bo ja pierwszy raz nagrywam z Robloxa. Ja nie chcę już tego domu. No, odczep się. No, dziewczyno, czy ty jesteś poważna, czy nie? Czy ona może się ode mnie odczepić? Dobra, ja znam taki fajny sposób. Tepnę się i ona się do mnie nie tepnie. No i dobrze. I tutaj sobie wybuduję domek, tylko się... Aha, muszę ten... Dobra. I sobie buduję. Naprawdę, dopiero nie chcę tyle czekać. Dobra, jeszcze raz spróbuję. No i ile mam na to czekać, żeby się to tak zrobiło? Dobra, no to pójdziemy tu na przykład. Zapukamy do niej.
Jest w ogóle ktoś w domu? Dobra, przejmuję ten dom. <laughs> Szkoda, że ja nie tu... O, mogę wyjść. Jak to się otwiera? Dobra, ja potrafię to otwierać, tylko musi to być mój dom. Dobra, wejdę. Przejmuję, jak tu nikogo nie mam. Zawsze jak tu nikogo, jak nie ma nikogo w domu, no to zawsze to przejmuję. I się chowam. Dobra. Dobra, to idziemy już spać. Albo iść sobie wykupić gdzie indziej. Co? Tu też jest wyjście. Aha. A, za 5 minut. Proszę. Czyli za 5 minut się skończy noc. No ile mam na to czekać? Dobra, już usunę sobie to. I kupię se konika. No i ja już wytłumaczałam, że ja jestem bezdomnym dzieckiem. Że... Dobra, a my idziemy tutaj. Może ten dom będzie choć super. Zajmę go sobie. Co? Już ktoś mi zajął? Dobra, zajęte. I widzicie, tutaj są różne też domki. Ale tutaj jest ten, widzicie? Ktoś tutaj może się wkraść. Raz jak gram na tej mapce, no to to był Slenderman. Więc to ja. Takiego naprawdę mam skina. Ale ja sobie zmieniłam. Już. O, już mogę. Już sobie mogę wykupić. Nie, jeszcze 3 minuty. Naprawdę.
Ale my sobie tutaj poczekamy. Pooglądamy sobie niektóre domy. Wow, jestem na dachu. Łop, łop. Da się to otworzyć czy nie? To jestem szybsza. Już? Już się zrobiło. Bo ileż można czekać? Dobra, nie będę tyle czekała. Dobra, idziemy gdzie indziej. Ten odcinek też będzie taki trochę dłuższy. <coughs> Przepraszam. <gasps> To jest to takie, co nie można jeszcze. O! Ja, ale fajnie tu. Dobra, tu się prześpimy. A ty, konik, tu stój. Czyli dzisiaj tu śpiem. Trochę niewygodnie tu mi jest. Ale przynajmniej można tutaj ten. Pierwszy raz jestem tak małą dziewczynką i pierwszy raz nagrywam z Robloxa. Więc to moja wina, jak mi coś nie wyjdzie. Piszcie na dole w komentarzach, jak mi coś tu nie wyjdzie, bo już się boję. Dobra, kiedy się skończy ta noc? A. I sobie śpię. Dobra. O co? Co to jest? Po nocy to ja się jeszcze muszę przebrać. Ileż można czekać? O, minutka. To ja śpię czy nie śpię? No śpię. Dobra, to ja czekam, aż będzie tutaj. Bo to nie ma sensu, jak to tak długo się czeka na noc. Zaczyna dzień, co ja jest noc, co ja mówię? Co ja mówię? Wezmę sobie coś do jedzenia. Tylko gdzie ono jest? O, tu jest kanapka.
No i se jem. Tu jest tyle fajnych tych, a jeszcze dom się nie wbudował mi. Najgorzej jak się dom nie wybuduje, to wtedy jest niefajnie. Jest tu ten. Proszę. Też będą odcinki również z Minecrafta, ale jak chcecie, to w każdą sobotę mogą być z Robloxa. Jak mi coś nie wyjdzie, naprawdę piszcie na dole w komentarzach. Już bardzo długo trwa ten odcinek. A ja se tu jem. Ta kanapka jest trochę dla mnie za duża. Więc sobie wezmę balonika. <clears throat> O, inny balonik. O, zielony. Nie. Nie. O, ten jest fajny. Ale i tak muszę małpkę sobie wziąć do spania. I śpię. I se pośpię. Czyli kiedy się skończy ta noc? Dobra, już chyba się kończy. Muszę szybko dziś wstać. Daj. O Boże, jest 3:00 w nocy. Mam na 15. O, już się skończyło. Dobra, ty ja się tepam w to miejsce i se wybieram. To. Tak. No jest zamknięte. Na szczęście. Więc my idziemy spać. Tylko muszę wszędzie pozgaszać światła. Jeszcze tu. To jest zapalone. Dobra, tu muszę jeszcze zgasić. Jeszcze zgaszę tam, tu, tu jeszcze zgaszę. Tu zgaszę. I tu zgaszę. Dobra, a my teraz idziemy do windy. Jesteśmy. Tylko nie wiem, dlaczego ja nie mogłam jakoś jak była ta dziewczyna, to że nie mogłam, wiecie. Też się zgasiło. Tak. Tak, to też się zgasiło.
I tu trzeba jeszcze zgasić kominek. No, kominka nie. A my idziemy sobie spać. O Boże, to mnie nie widać. Tylko widać moją czapę. Trochę by się przydało, bym była większa. Może sobie zrobię, żebym była choć troszkę większa. No, tak może być. Tylko trochę dziwne. O, już dzień. Ale się wyspałam. Tak mi było wygodnie. Jesteśmy tu. Teraz pójdę się przebrać. A, garderoba jest na górze. Po prostu jest super. Po prostu super. Dobra, a ja się tu przebieram. Tu jest to. Teraz szukamy tutaj mojej ulubionej bluzki. To też jest moja ulubiona. Tylko tutaj też jest fajna taka. O, Barbie! Barbie nawet jest, ale ja mam inną ulubioną. Tylko muszę ją znaleźć, co najgorsze. Nie ma jej? Cicho. Gdzie? Gdzie ona jest? Jest. Gdzie ona jest? Gdzie jest? A może tą? Ta jest ładna. Dobra, to ta. Jeszcze. No. No, ale ładne budki. Tylko sobie muszę jakoś znaleźć, która pasuje do tej oto bluzki. Ten odcinek też jest taki długi, bo... O, fajne. Dobra, no to ja sobie tutaj tylko ją usunę. O, tu jest ta ulubiona moja bluzka. Dobra, to... Co to było?
I sobie też zmienię fryzurkę, bo też jest ładna, jak się ma inną fryzurę. Na przykład jak się ma taką może ją, o właśnie taką. Taka jest też ładna. Jak się ma taką, no to dobra. No i my się już przybraliśmy, więc idziemy na jakieś śniadanko. Dobra, a czemu ja przytulam to? Czemu ja to jabłko przytulałam? To moja młodsza siostra. Dobra, pyszne było jabłuszko. Teraz pójdę mi się wykąpać. Wow. O, to jest fajne. Kąpię się, kąpunio. A jak włączę to, no to i tak będzie. Dobra, fajnie. A jak to się przefarbowuje ten dom? Ten odcinek jest też mega długi, ale sobie też musimy coś dać tu. Tu, do garażu jakieś auteczko. No. Jesteśmy. Dobra, teraz wybiorę sobie jakieś auto. Ale też niektórzy tutaj kupują za Robuxy, co jest najgorsze. To jest bardzo dużo w ogóle za Robuxy. Dobra, to mi wystarczy. Halo? Mogę tu wsiąść? Trochę dziwne, że dziecko prowadzi. Czemu ona weszła?
Nie pomyślała po prostu, że to moje auto, więc dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku i bardzo Wam dziękuję. Cześć!